Witajcie na kanale Motorówki, z tej strony Paweł. Dzisiaj szybki film przed wydaniem łodzi do klienta M cztery osiem pięć B, czyli z konsolą boczną i platformami kąpielowymi. Model ten sprzedaliśmy do wielu wypożyczalni w Polsce, do hoteli. Tutaj realizacja dla lokalnego klienta z Olsztyna. Łódka zawędruje do hotelu i będzie obsługiwała gości hotelowych. Bez platform jednostka ma czterysta osiemdziesiąt pięć centymetrów długości, sto dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości i waży około czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Tutaj jeszcze rozmiar powiększa się o widoczne z tyłu platformy kąpielowe, które ułatwiają wchodzenie do wody i wychodzenie na przykład na pomost. Standardowo montowany jest tutaj silnik dziewięć dziewięć Yamaha, Suzuki. W tym wypadku mamy zamontowany silniczek Suzuki. Z takim silnikiem łódka osiąga prędkość około piętnastu kilometrów na godzinę i prowadzi się bardzo stabilnie. Łódź została skonfigurowana z czarnymi tapicerkami, diamante pikowanymi. Mamy widoczny tutaj daszek, czyli bimini. Na dziobie przestrzeń możemy zaaranżować pokładem słonecznym i wtedy się tworzy bardzo duża powierzchnia do opalania i wypoczynku. Z góry wygląda to następująco. Jak na pięć metrów, niecałe pięć metrów długości, łódka oferuje naprawdę bardzo dużo miejsca. Z perspektywy sternika wygląda to tak właśnie. Mamy tutaj po lewej stronie uchwyty na cup holdery, fajną taką półeczkę, która się podnosi. I możemy sobie jeszcze dodatkowo coś włożyć, jakiś telefon, portfel. W tym wypadku tutaj mamy wszystkie książeczki od silnika. Z lewej i prawej strony w środku mamy dodatkowe stopnie, aby łatwiej można było wejść z pomostu na pokład. Tutaj jeszcze z lewej strony w konsoli rewizja. Łodzie występują z konsolami środkowymi. Tutaj konsola typowo boczna. Według mnie jest to fajniejsze rozwiązanie, ponieważ mamy tutaj jeszcze dodatkową przestrzeń do siedzenia, oparcia się, a i tak z tej lewej strony swobodnie możemy sobie przechodzić. Na dziobie możemy zaaranżować oczywiście pokład słoneczny, wkładamy dwa elementy i e, dodatkowe materace. Tak jak wspominałem wcześniej, jest bardzo dużo miejsca wtedy do wypoczynku. Na dziobie bakista dziobowa pomieści też jakieś niezbędne przedmioty, liny, cumy. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Zobaczcie, że tutaj tak naprawdę nie trzeba dużo, aby być szczęśliwym. Jeśli chodzi o turystykę, to nie ma lepszej łódki chyba, jeśli chodzi o zestawienie jakości do ceny. Sam pływałem, sam pływałem na wielu łódkach i tutaj to się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. Z lewej i prawej strony mamy bakisty, które są naprawdę, słuchajcie, sporych rozmiarów.
Wkładamy tutaj właśnie elementy sandeku, pagaj, bosak, obijacze. Z drugiej strony oczywiście tak samo. Pod tym materacem z przodu kryje się duża bakista i tutaj kolejna przestrzeń na wasze rzeczy. A jakby było mało miejsca, to jeszcze jest bakista na samej rufie. Ja tutaj zapakowałem elementy, materace pokładu słonecznego. Może wyjmę to i pokażę. No i tutaj mamy pompę zęzową, akumulator, zbiorniczek na paliwo. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba model cztery osiem pięć. Napiszcie, galeria, zdjęcia i filmy znajdziecie na stronie w w w kropka mboats kropka p l. Nasza piękna łódka trafiła również w piękne miejsce, czyli takie domki, apartamenty między drzewami, zobaczcie. I będzie można ją wypożyczać bez patentu.
Two hours later.
Klient Grzesiek dał informację, że łódka jest oklejona. No i możemy zrzucać łódkę do wody, ale to nie jest takie proste, ponieważ teren nie jest do końca przyjazny do slipowania. Na szczęście jesteśmy z tej samej miejscowości, czyli z Olsztyna. I ja powiedziałem, że mam pomysł. Od jakiegoś czasu mamy woła roboczego do przestawiania przyczep na hali, żeby się fajnie łamać z tymi długimi jednostkami. Więc powiedziałem, że załatwię to, że wszystko będzie pod kontrolą i w tym ciężkim terenie zwodujemy łódkę pod samymi apartamentami.
Ram na pewno przeciągnąłby łódkę bez problemu, ale nie złamałby się właśnie w tej części, gdzie trzeba objechać drzewo. Jest bardzo wąski odcinek terenu. Nasz quad, czyli tak naprawdę ciągnik rolniczy T trzy B, wjechał sobie tutaj elegancko, zawinąłem w lewo i trzeba będzie tylko teraz zdjąć tylną belkę, założyć parę gadżetów, rozplandekować łódkę i można będzie śmiało wjeżdżać do wody. Z tyłu mamy takie ściągacze, które są dosyć dobrym rozwiązaniem, dlatego że przy napach często jest tak, że są one naprężone pod wpływem różnego rodzaju czynników atmosferycznych. Czasami woda napada, jak nie ma odpowiedniego, mm, odpowiedniego stelaża. No i czasami te napy nam zbija, ściąga do środka, a przy tym rozwiązaniu jest naprawdę bardzo w porządku. Było tutaj na tyle wąsko i nisko, że gałęzie, które są nade mną, zahaczyły o bimini i sporo tych igiełek naleciało na plandekę. Mamy sukces, łódka jest zwodowana. M cztery osiem pięć z silnikiem Suzuki dziewięć dziewięć, widoczny za mną, będzie pływało w apartamentach między drzewami, a po lewej stronie płynie do nas taki piękny łabędź. Na pokładzie jest bardzo dużo miejsca, można sobie swobodnie się na niej przemieszczać. A tak to już wygląda z perspektywy osoby siedzącej na dziobie. Ale łódka widać się podoba bardzo tutaj dla pana, bo co chwilę podpływa. Co masz do powiedzenia? Fajna łódka?
Wejdź na stronę i zobacz, jakie są modele, tak? cztery osiem pięć to tylko jeden z modeli, który oferujemy. Kolega chyba stwierdził, że za darmo to będzie uczciwa cena, więc nie mamy o czym dyskutować. Niech się popatrzy, tyle mu zostało. A ja oddaję łódkę w ręce klienta i stawiamy ją do brzegu. Łódkę będziecie mogli wypożyczyć bez patentu. Jaka jest cena, nie wiem. Trzeba będzie kontaktować się z właścicielem. Przesympatyczny pan Grzegorz. Zapamiętajcie, między drzewami kropka com. Jak pewnie zwróciliście uwagę, jednostka ma bardzo małe zanurzenie, podpływa tak naprawdę do samego brzegu. Takie same modele mamy u nas w wypożyczalni. Na koniec jeszcze kilka przebitek z tym modelem. Na dzisiaj to będzie tyle. Do zobaczenia. Cześć!
Jesteś motorowodniakiem i kochasz sporty wodne? Wejdź do świata mboats i wybierz swój wymarzony jacht spośród kilkudziesięciu modeli dostępnych na stronie m boats kropka p l. Zamów teraz i wskocz w nowy sezon na nowej łodzi. w w w kropka m boats kropka p l. Your new boat. M-Boats.